Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Tomb Raider Underworld. Jesteśmy w dalszym ciągu w południowym Meksyku. W końcu udało nam się ostatnio zdobyć pas Thora, po który tutaj przyszliśmy. I dzisiaj czeka nas chyba tylko ucieczka z tego pełnego żywych umarlaków miejsca. Miejmy nadzieję, że będzie mało walki i że czym prędzej uda nam się dotrzeć do naszego motoru. Tak, w tym miejscu ostatnio skończyliśmy. Tutaj zdobyliśmy pas Thora, który Lara teoretycznie założyła, ale w rzeczywistości go na sobie nie ma. Okej. Ma to sens. Dobra, musimy się jakoś stąd wydostać. Jestem ciekaw, czy znowu te węże będę musiał uruchomić, żeby znowu żygały kwasem. Miejmy nadzieję, że nie, bo jednak... A nie, jednak się świecą nasze rękawiczki. Tylko po co? Mogę tą kolumnę przepchać, ale w sumie... Co mi to da? No dobra. Przepchaliśmy, ale nie wiem po co, ale przepchaliśmy. Czy tam mogę wejść? Nie. Czyli jak widzimy, jednak ta kolumna mi będzie do czegoś potrzebna. Nie wiem tylko do czego. Mogę się jakoś na nią wspinać? Nie bardzo. Jakbym na przykład złapał się tego. Dobra, kwas zaczyna lecieć. Niech będzie. Czyli widać teraz niestety wszystko musimy rozwalić z powrotem, tak jak było. Zanim tutaj przyszliśmy, mamy nowy zestaw szkieletów. Hurra, to co lubię. Oczywiście oberwaliśmy po ryju na dzień dobry. Bo czemu by nie? No co na mnie żygasz? Leżeć. Nie będziemy się bawić ze sobą. Kurczę, kolejny. Dlaczego oni czwórkami wychodzą? Tak, widać jeden ciągle na nas żyga, drugi jest bardziej taki waleczny rycerz. Weź je podepcz, bo one mi zaraz tutaj ożyją z powrotem. Dobra, udało się. Przypuszczam, że teraz musimy się przyczepić drugiego węża, tylko najpierw musimy się tam jakoś dostać. Spróbuję tędy. Tak, to miejsce znamy bardzo dobrze. W poprzednim odcinku zwiedziliśmy je jak się tylko dało. Dobra, idziemy teraz tutaj. I teraz jakoś, żeby się do tego drugiego węża dostać. Złap się tego, Laro.
Okej. Idziemy tędy. Znowu sobie popiła, widzę, między nagraniami. Bo znowu ją kiwa na wszystkie strony. Teraz tutaj. Dobra, skaczemy tak. Tak, znowu sobie nogi połamała. Od razu pozwolę sobie ją podleczyć. Zostawcie mnie, szkielety. Tryb adrenaliny, zgadnijcie co? Znowu nie sprawdziłem, jak się robi. No, wejdź na niego. No, co ty masz jakiś problem? No, czasami jakieś problemy, żeby załapać, o co mi chodzi, żeby zrobiła. Tak, oczywiście kolejny zestaw szkieletów. Myślę, że to jest najbardziej urocze miejsce, jakie odwiedziłem. Zabójczy kwas, pająki większe od Lary i pełno szkieletów. Do widzenia. Dobra, teraz gdzie był ten drugi wąż? Tutaj gdzieś? Dobra, teoretycznie jest tutaj, dlatego przeskoczę na tę stronę. O, to jest ta kolumna, którą wcześniej mogłem popsuć. Nie! Kurde! Aj. Nie zupełnie o to mi chodziło. Szkielety oczywiście niezaliczone. Dobra, niech sobie tam łażą, już im dam święty spokój. Lara, nie to. Tutaj się chwyć. Nie! No kurde! Larcia! Dajże spokój. Dobra, idziemy. Szkielety tutaj wychodzą, ale my nie zwracamy na nich uwagi. Nie wiedzieć czemu, mimo że wyszli. Co ja zrobiłem? Jakimś dziwnym trafem. Nie wiedzieć jak, ale za pomocą kółka... No, złap nie tego. No, co jej? Nie rozumiem. No patrz. Co za babsztyl jeden. Gdzie jestem? Gdzie to mnie przeniosło w ogóle? Jakieś w ogóle miejsce, gdzie byłem 100 lat temu. Siema szkielety. Do widzenia. Wy sobie tutaj zostańcie, bawcie się dobrze, ja wam nie będę przeszkadzał. Czasami ta gra jest trochę dziwna. Cofnęło mnie w cholerę daleko, nie wiem czemu. I teraz muszę wracać naokoło.
Hop. Hop. O, czekają tutaj na mnie, siema. Komitet powitalny, nie ma co. Bardzo sympatyczny. No, serio. Apteczki mi się zaraz skończą. I będzie zabawnie. Zostało mi 5. Dobra, oni niech sobie tam leżą, mam to w nosie. Czy ja mogę się tego złapać? O, nawet się udało. Dobra, idziemy do góry. Jak teraz? Jakoś tam doskoczyć. No! Serio? Naprawdę? Świetnie. Siema. Co wy chcecie ode mnie? Do widzenia. Co za upierdli... Ale przynajmniej już wiem, po co tą kolumnę trzeba było tutaj przesunąć. Żeby się tego złapać. Lara, uważaj na ten kwas. No nie, no jeszcze się nie złapała. Problemy wychowawcze z tą kobietą. Spaduwa ode mnie. Weźcie te łapy. To może jakoś nie wiem. No ale skoro nie tędy, to jak się w takim razie dostać na... Kurczę, tutaj jest jakaś droga. Tylko jak tam wejść? Dobra, spróbuję tak, jeszcze raz. No, pff, serio. Bardzo zabójczy kwas, ledwo go dotknę i od razu ginę. Weźcie te szkielety ode mnie. Z nimi się nie będziemy spoufalać. Dobra, zagadka. Jakoś tam jakbym się miał jak dostać, tylko że to nie bardzo... Nie bardzo się da. Chyba że na ten młot. Lara nie. Lara nie. No nie, no nie wierzę. Co ona robi? Na ten młot spróbuję wejść. Lara, uważaj na ten kwas. Dobra. Teraz? Na górę. No nie, no co ona robi? No i co teraz? Dobra, na szczęście się udało wejść. I co teraz? Jezu, ten kwas coraz wyżej jest. Zaraz mnie utopi. Ała. To nie było miłe. Ajajaj.
Tak, szkielety po raz kolejny. Na szczęście nie są zbyt szybkie. Kurczę, to jak w takim razie się dostać na górę? Czy mogę na to wejść? Mogę. Teraz na ten młot? Też mogę. Dobra, mamy checkpoint. Więc teoretycznie idziemy dobrze. Jakbym teraz tak zrobił? Nie no, tutaj się nie mam za bardzo czego Chociaż tam był słup przecież. Dobra, już chyba wiem, co zrobić. Na szczęście mnie zapisało na młotku. Musimy się jakoś rozbujać i złapać tamtego słupa. Teraz. Dobra, mamy to. Udało się. Dobra, spierniczamy stąd, bo tutaj już nic dobrego nas nie spotka. Do widzenia. Było miło, ale jednak podziękuję za takie emocje. Ostatni rzut okiem na węża, który już nie żyga, i wracamy do naszej maszyny, która gdzieś tutaj... O, waza. Która gdzieś tutaj na nas czeka. O ile nam nie umarli jej nie ukradli. Dobra, na szczęście wszystko jest tak, jak zostawiliśmy, dlatego też proszę bardzo, wsiadamy. I myślę, że tym razem naprawdę mogę wrócić na początek, omijając korytarze pełne nieumarłych oraz wściekłych pająków wielkości Lary Croft. Jak ja tędy mam przejechać? Dobra, już wiem jak. Rękawiczki mi się przydadzą. Dobra. Magicznym trafem teraz możemy sobie drogę z drogi usunąć wszelkiego rodzaju przeszkody. To wszystko magicznym zbiegiem okoliczności sprawiło, że mamy teraz obie rękawice i pas. Wszystko jest tak dostosowane, że teraz możemy na luzie się stąd wydostać. Ciekawe, czy będą jakieś jeszcze wściekłe pająki po drodze, bo w sumie... Nie, dobra, nie stęskniłem się za nimi. Niech ich nie będzie. Nie tęsknimy za nimi. Co nie zmienia faktu, że tak czy siak będziemy musieli prawdopodobnie ich pokój przejechać? Dobrze mi się chyba wydaje. Tak, to jest miejsce... O Jezu. Spaduwa. Gdzie tutaj było wyjście? Spaduwa, mówię. No, serio. Zostawcie mnie w spokoju. No, tutaj jest wyjazd, dobra. To jedziemy. Pająki niech się tam dobrze bawią. Nie wiem, co im życie niemiłe, że mnie atakują, ale dziwne z nich stwory są, jak widzimy. Dobra, hop.
Hop! Nie! Znowu bym się zabił tutaj, już nie wiem który raz. Na szczęście się szybko zorientowałem, że lepiej nie wchodzić tam. Chyba teraz tak. Nie no! Naprawdę. To była jedna z głupszych śmierci w moim wykonaniu. Dobra, teraz. Okej. Miejmy nadzieję, że to już by było na tyle, jeżeli chodzi o Meksyk. Bo trochę już tych ponurych miejsc mam dość. Nie ukrywajmy, nie jest to sympatyczna okolica i raczej nie chciałbym jej zwiedzać w przyszłości. Towarzystwo żywych trupów, którzy chcą mnie zabić, oraz pająków, które wcale nie mają lepszych zamiarów co do mnie, nie sprawia, że chcę tutaj wracać kiedyś. Dobra, właź Lara na górę. Otworzymy sobie Lara. Otworzymy sobie drogę na zewnątrz. Dokładnie. I spierniczamy stąd. Bo nic tu po nas. To po co przyszliśmy już jest nasze. O dziwo nie było tutaj żadnych tubylców w środku, czy tam turystów, którzy chcieli ten pas zdobyć. Miejmy nadzieję, że ich nie będzie także w przyszłości. Jak widzimy, nasze zdolności jazdy na motorze dalej stoją na wysokim poziomie, mimo że przeszliśmy praktycznie cały rozdział na motorze. Dobra. Złazimy. Teraz tak, umieść tutaj głowę. Proszę bardzo i zmywamy się stąd. Czy to otworzy nam wyjście? O, dziwo tak. Dobra, wynosimy się stąd. Ale chyba jednak nie. To była niespodzianka. Takiego trollingu to ja się nie spodziewałem. Co tu się dzieje? Jeszcze raz umieszczamy głowę tego zwierzaka. Nie wiem, co to za zwierzę. Ciężko stwierdzić, co mi to przypomina. Dobra, otwieramy wyjście i chyba się musimy rozpędzić. Przynajmniej tak to wygląda. Ewentualnie, znając życie, pewno stracimy motor. W tym miejscu. Co tu się dzieje? Jakiś piasek spada? Przynajmniej się filmik włącza, po prostu mi się kamera skopała. Dobra, jedziemy na pałę, może to coś da. O, nawet się udało. Dobra, do widzenia, Meksyku.
Zip, I have everything I need to get Thor's hammer. Do you have better coordinates for me?
Yeah, I enhanced your dad's photos of the map. I'm uploading to your PDA now.
And your other project?
Haven't tracked them down yet. I'm still working on it.
Very good. I'll call when I get to Jan Mayen Island.
Dobra, jak widzimy, jeżeli chodzi o Meksyk, to by było tyle. Teraz wyruszamy na wyspę Janego Mayena. Gdziekolwiek to jest. Sprawdźmy zatem. O, jak widzimy, będzie zmiana klimatu, gdyż widzimy, Lara teraz idzie w bardziej śnieżne rejony. Dobra, wybierzemy ten strój i wybierzemy... A niech będzie to, dla odmiany. Mam tylko nadzieję, że będę mógł znowu broń zmieniać, bo coś mi się skopało w poprzednim rozdziale, nie za bardzo to chciało działać. Jak widzimy, klimat faktycznie jest zupełnie inny niż przez całą grę.
Hey, you know that big expensive ship of Amanda's?
The one on the bottom of the Mediterranean?
Uh-huh, that one. She has a sister, the Tisiphone, anchored off the coast of Thailand. Looks like they're picking through your leftovers.
Excellent work, Zip. Thank you. You've earned some rest. I'll take it from here.
Be careful. When you see Amanda, give her my regards.
Dobra, jak widzimy, trafiliśmy do zupełnie nowego miejsca. O zgrozo, nadal jesteśmy na motorze. Zobaczmy, ile tutaj mamy skarbów. 30, czyli misja tak średnio długa. Dobra, ale przygodą w tym miejscu zajmiemy się w kolejnym odcinku. A na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.